Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj formuła trochę zmieniona, dlatego że z tej kuchni nie wyjdę. Nie zobaczysz mnie dzisiaj przy stole, ale bezwzględnie podczas gotowania, podczas dzisiejszego posiłku również podzielę się z Tobą ciekawostkami na temat tego, dlaczego akurat taki przepis i dlaczego takie produkty. A w dzisiejszym odcinku postaram Ci się przedstawić bardzo prosty sposób na cheat meal. A tak naprawdę tego stwierdzenia nie za bardzo lubię, bo posiłek oszukany. Ja bardziej idę w tą stronę, że możemy pozwolić sobie na różnego rodzaju jedzenie i raz na jakiś czas, nawet jeśli wyjdziesz na pizzę czy hamburgera na miasto, e, nic się nie stanie, pod warunkiem, że podstawa twojej diety jest zdrowa. Niemniej posiłek, który dzisiaj ugotuję, przygotuję dla Ciebie, e, będzie bezwzględnie takim może cheat mealem i odejściem od e, Twojej, mam nadzieję, że nierygorystycznej diety. Mało tego, będzie również fajną alternatywą dla mężczyzn, którzy chcą zbudować dużą masę mięśniową. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci przepis na bardzo szybkie, proste i przede wszystkim zdrowe danie, a mianowicie placki serowe z batata, do których oczywiście będzie nam potrzebny batat, jajka, ser cheddar i ulubione przyprawy. Ja dzisiaj wykorzystam swój miks przypraw meksykańskich. Lubię w ten Meksyk i twist, który chcę Ci dodać na sam koniec odcinka, do którego będzie potrzebna mi wołowina. Na pewno tutaj będzie się fajnie z tym komponował, ale o tym dopiero pod koniec. Do tego czerwona cebulka, którą pięknie sobie skarmelizujemy na masełku klarowanym. Zaczynam od obrania batata, następnie kroję go w drobne kawałki, wrzucam do osolonej wody i zostawiam na gazie około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, sprawdzając, czy jest wystarczająco miękki. Bataty gotują się za mną, dajmy im dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, a ja w tym czasie pokroję cebulę i zetrę żółty ser. Cebulka już razem z masłem klarowanym skwierczy na patelni, a ja w tym czasie zajmę się przygotowaniem masy na moje placki. Do miski dodaję ugotowane, lekko przestudzone bataty, następnie starty ser cheddar, dwa jajka, odrobinę mąki ziemniaczanej i przyprawy meksykańskie. Wszystko mieszam w blenderze, ale oczywiście możesz zrobić to za pomocą miski. Do posmażonej cebulki dodaję sos sojowy połączony z octem ryżowym i odrobinę cukru kokosowego. Cebulka jest już gotowa, ja nastawiłem piekarnik na dwieście pięćdziesiąt stopni góra-dół, a w tym czasie przygotuję moje kotleciki z batata i sera cheddar. I troszkę Ci opowiem o tym daniu, dlaczego akurat kotlety z batata i sera cheddar. A mianowicie, jeśli chodzi o batata, to jest to jedno z najlepszych według mnie źródeł węglowodanów, które można stosować, które każdy powinien stosować, chociażby ze względu na to, że mają niski indeks glikemiczny, możesz ich zjeść naprawdę dużo, równie dużo jak na przykład ziemniaków, a w tym samym momencie zachować niską kaloryczność swojego posiłku. Tutaj oczywiście dodatek sera i jajek tą niską kaloryczność posiłku minimalizuje, ale umówmy się, jest to cheat meal, ewentualnie jakiś posiłek Dla mężczyzny, który chce budować masę mięśniową i znudził mu się kurczak z ryżem. A jeśli jesteśmy przy kurczaku z ryżem, to muszę Ci powiedzieć, że właśnie dlatego takie dodatki pojawiają się w mojej kuchni. Gdy byłem młodym adeptem kulturystyki i trenowałem ją no przeszło siedem lat, to przez dużą część tego czasu wykonywałem, stosowałem tego typu posiłki jak kurczak, ryż, brokuły i oliwa nie więcej niż pięć mililitrów, co w konsekwencji powodowało, że w trakcie całego dnia zjadałem może trzydzieści czterdzieści gram tych tłuszczów. E, moja sylwetka nie do końca była zadowalająca, a nawet kiedy do niej dochodziłem, to tak naprawdę szybko wracałem do punktu wyjścia, bo po tych rygorystycznych dietach bez tłuszczów niestety odbijało się to na moim zdrowiu hormonalnym, jak i również na moim zdrowiu metabolicznym. W związku z tym przeszedłem na większą podaż tłuszczów w swojej diecie i zachęcam Ciebie również do tego. Tutaj chociażby dodatek jajek, które znowu wracając do czasów kulturystycznych, były przez większość chłopaków kastrowane z żółtek, no bo żółtko ma za dużo tłuszczu, za dużo cholesterolu, więc wrzućmy sobie te dziesięć dwanaście białek do porannego omleta, a żółtka hmm, często lądowały w śmietniku albo przy najlepszym wypadku u mamy w jakimś cieście, którego oczywiście nie można było zjeść podczas restrykcyjnych diet mm, redukcyjnych. A tak naprawdę żółtko jest bardzo mocno wpływające korzystnie na Twoje hormony płciowe, zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Odnosząc się do mężczyzn, tutaj żółtko jest bogatym źródłem cholesterolu, który jest bezpośrednio związany z produkcją hormonów steroidowych, takich jak testosteron, a u kobiet będzie przekładało na odpowiedni poziom progesteronu. W tym samym momencie żółtko, jak już dobrze wiesz, mam nadzieję z poprzedniego odcinka, jest źródłem choliny, czyli takiego aminokwasu, który korzystnie wpływa na poprawę koncentracji, pamięci i skupienia. Jeśli chodzi o żółty ser, zwłaszcza takiej dobrej jakości, jak na przykład ser cheddar, jest bogatym źródłem kwasów tłuszczowych nasyconych, które również powinny znaleźć się w Twojej diecie. Oczywiście powinno być ich najmniej w stosun- mniej w stosunku do wielonasyconych czy jednonasyconych, takich jak na przykład orzechy, oliwa z oliwek, awokado czy nasiona pestki dyni i tym podobne, ale zdecydowanie powinien się pojawić chociażby ze względu właśnie na e, wpływ na produkcję hormonów e, płciowych. W tym samym momencie ser cheddar jako jeden z kilku, e, na czele z parmezanem tutaj, jest bogatym źródłem cynku, czyli tego minerału, który również wpływa za prawidłową gospodarkę hormonalną, ale również jest minerałem potrzebnym do zachowania wysokiej odporności. Dlatego jeśli stosujesz diety bardzo mocno eliminacyjne, to w konsekwencji może to doprowadzić do tego, że Nawet jeśli zrobisz tą upragnioną formę, niestety nie utrzymasz jej zbyt długo, albo twoje samopoczucie fizyczne czy też psychiczne na tym ucierpi. A serwując sobie tego typu posiłki, możesz jeść smacznie, zdrowo, odżywczo, dalej redukować, a może czasem nawet zjadając większą porcję zapewnić sobie ten przysłowiowy cheat meal, ale w dużo korzystniejszej opcji niż biała pszenna bułka w burgerze na stacji czy w jakiejś innej restauracji. Placki już są w piekarniku i tak naprawdę, gdy je wyjmę, są już gotowe. Możesz je użyć swobodnie jako dodatek do swojego głównego dania obiadowego albo jako posiłek kolacyjny, w którym zawierasz głównie węglowodany i tłuszcze. No, w niedużej ilości pojawią się również białka. A ja w tym czasie pokażę Ci moją wisienkę na torcie i pełny cheat meal na dzisiaj, a mianowicie przygotujemy sobie smash burgera, oczywiście z mielonej wołowiny. Wołowinę kupuję w całości, mielę sam, dlatego że mam wtedy pewność, jaką naprawdę część wołowiny zjadam, czy jest ona chuda, czy jest ona tłusta. Mało tego, zwróć uwagę na to, jak pani w sklepie mięsnym wrzuca mięso za mięsem do maszyny mielącej i tak naprawdę nie wiesz, ile tej wołowiny, za którą zapłaciłeś, jest finalnie w twoim woreczku, a ile przyjąłeś wcześniejszej, chociażby karkówki wieprzowej. Jak widziałeś, zrobienie smash burgera w warunkach domowych jest turbo proste, nawet jeśli nie masz specjalistycznej e, szpatułki, łopatki, zgniataczki, zwał jak zwał do robienia e, burgerów, możesz sobie pomóc za pomocą właśnie e, garnka i papieru do pieczenia. Mocno przyduszasz, dogniatasz, tak żeby mięso zrobiło się ultra cienkie, dzięki temu będzie dużo bardziej soczyste, miękkie. Ja dodatkowo w międzyczasie, tak jak Ci mówiłem, przygotowałem cebulkę skarmelizowaną, trochę inną niż możesz dostać w, potocznie w knajpach, w restauracjach, a mianowicie dodałem właśnie do niej sos sojowy, ocet ryżowy, tak żeby ją jeszcze troszkę zmiękczyć, tak żeby dodać jej tego słodko-słonego smaku, a żeby było jeszcze bardziej słodko, dodałem cukier kokosowy i tutaj nawet osoby, które mają problemy z gospodarką cukrową, nie bój się tego cukru kokosowego od czasu do czasu właśnie jako taki dodatek, dlatego że cukier kokosowy ma bardzo niski indeks glikemiczny, a to będzie powodowało, że skok cukru po posiłku zawierającym taki dodatek nie będzie tak drastyczny i tak wysoki. Tak naprawdę jest go tutaj też bardzo mało, a dodaje fajnego karmelowa-, karmelowego posmaku i nie jest zwykłym cukrem. Wykładam to na mojego smasza obficie, bo wiem, że to nie ja będę teraz go jadł. Niestety, ja sobie zrobię następną porcję. Na to wykładam drugi placek z batata.
I proszę bardzo, mamy smash burgera. E, na gorąco oczywiście będzie smakował najlepiej. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Ci się podobał. Ja oczywiście przypominam Ci o e, subskrybowaniu tego kanału, jeśli chcesz być z moimi treściami i z moimi filmami e, na bieżąco. Jeśli ta forma filmu również dużo bardziej Ci się podobała, e, fajnie, jakbyś zostawił komentarz i oczywiście będę wdzięczny za łapki w górę. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.